W tym tutorialu chciałam Wam pokazać, jak należy liczyć oczka i rzędy, aby wiedzieć, jaką próbkę daje nam nasza robótka. Próbka powinna być zawsze mierzona po praniu i blokowaniu, żeby mieć jak najbardziej wymierny efekt i próbka powinna być zdecydowanie większa niż taki standardowy kwadrat dziesięć na dziesięć centymetrów. Żeby dobrze policzyć oczka i rzędy w próbce, przede wszystkim musimy wiedzieć na pewno, jak wygląda nasze oczko dla danego ściegu, więc tutaj zanim zaczniecie liczyć oczka i rzędy, upewnijcie się, jak dokładnie um, oczko i rząd wygląda w ściegu, z którego korzystacie. Ja tutaj liczę oczka w ściegu e, takim klasycznym jerseyowym, czyli będę liczyć oczka, które wyglądają tak jak takie jodełki, ponieważ to są właśnie moje oczka prawe w takim ściegu klasycznym jerseyowym. Następnie, żeby uzyskać jak najlepszy efekt, przykładamy nasz centymetr mniej więcej na środku robótki, żeby policzyć oczka i rzędy. Oczka mierzymy w poziomie, natomiast rzędy liczymy oczywiście w pionie. W przypadku tej próbki mamy najpierw tak jedno oczko, drugie oczko, trzecie oczko, czwarte oczko, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, dwunaste, trzynaste, czternaste, piętnaste, szesnaste, siedemnaste, osiemnaste. Tutaj w dziesięciu centymetrach mamy osiemnaście oczek. Dokładnie to samo robimy w rzędach. Znowu przykładamy centymetr do robótki i teraz liczymy, ile mamy oczek w rzędzie, czyli ile mamy rzędów przerobionych. I w przypadku tej robótki mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem oczek w dziesięciu centymetrach.